Kiedy mnie wyświęcili na księdza, to zostałem posłany do Rzeszowa, do naszej parafii.
Najpiękniejsze, najpiękniejsze miasto w Polsce.
Słucham? Najpiękniejsze miasto w Polsce? Nie wiem, ale dla mnie bardzo kochane, wiesz, bo to była taka pierwsza, pierwsza miłość. I tam jak pojechałem i zobaczyłem, że wiesz, parafia nieduża, ale ludzie przychodzą do kancelarii i pierwszym moim odkryciem, które mnie absolutnie zbulwersowało, było to, że ludzie się mnie boją. Tak, że ludzie boją się księdza.
No bo ty kawał chłopa jesteś.
Ale to nie o to chodzi, nie, nie że chłopa tam, wiesz, to, że ksiądz, że oni wchodzą, wiesz, do kancelarii i po prostu drżą. I ja nie wiedziałem dlaczego. Wiesz, ja jestem może kawał chłopa, ale taki wiesz, dość uśmiechnięty, taki tam, misiu, misiu, pogodny, a oni się boją.
No to pogodny raczej tak.
I nagle zrozumiałem, oni się boją, boją się księdza, bo ksiądz może na nich nakrzyczeć, może wymagać jakichś papierków, których oni nie ten, może im, nie wiem, powiedzieć, że od, gdzie są papierki od spowiedzi, albo, albo że zażąda za dużo pieniędzy za, za pogrzeb, czy tam. Oni się po prostu bali. To było dwadzieścia lat temu. Ja mam nadzieję, że dzisiaj się może mniej boją. Chociaż z drugiej strony to wiesz co, ja myślę, że dzisiaj bardzo dużo jak jest takiego, ten cały antyklerykalizm, który się w Polsce tak pojawił i nas tak dziwi czasami, to on wynika stąd moim zdaniem, że ludzie się księdza boją i później w związku z tym, że się go boją, to już tak muszą go zaatakować. Muszą, muszą, muszą tak się sprzeciwić mu, to jest tak, bo się go boją. I myślę,
No bo wiesz, oni nie wiedzą, czy was traktować jako zwykłych ludzi, czy jako już kandydatów na papieży.
wiesz co, ja myślę też, że my nie wiemy czasami, jak ich traktować. Ja pamiętam, że wtedy w Rzeszowie sobie pomyślałem, że zrobię coś takiego, żeby się mnie ludzie nie bali. Że po prostu, żeby było tak, że człowiek jak mnie widzi, to się mnie nie boi. I tego, i, i tak bym chciał. I to jest w ogóle chyba taka, nie wiem, jakaś taka moja zasada życiowa. Tak bym to powiedział.
No ale co zrobiłeś w praktyce?
No wiesz co, przede wszystkim chyba pokazywałem, właściwie to wiesz, nie ma co zrobiłem tak konkretnie, wiesz, takie, że nie wiem, że sobie postanowiłem, że zawsze będę coś. Nie, tylko że mają się mnie nie bać. Nie muszę ci powiedzieć, że, że na tyle mi się udało, że kiedyś przyszła, posłuchałem, tak przyszła kobieta, przyprowadziła swoją jakąś koleżankę w problemach, myśmy tam mieszkali w takim małym domku, ja mówię, niech pani tu siadają, proszę sobie rozgościć, wtedy mnie, tam była taka kuchnia, że tam można, proszę siadać, ja, ja tylko pójdę na górę. I idę na górę, a słyszę, jak ta koleżanka, z którą przyszła, ta nasza znajoma, mówi, nie ruszaj tego ciasta, on tak tylko powiedział. A ona do niej mówi, dziewczyno, mówi, to są Dominikanie, tu się nie trzeba bać. Ja tak idę na górę i sobie myślę, mój Boże, dwieście lat inkwizycji, stosy płonęły, ludzie drżeli na nasz widok, a teraz jakaś kobieta mówi do drugiej, to są Dominikanie, tu się nie trzeba bać. To był jeden z największych komplementów, jaki usłyszałem w życiu.
A tą kobietę poznałem na kolędzie. Teraz jest kolenda, ale wiesz co, o tej kolędzie to jeszcze porozmawiamy sobie na następnej herbatce. Idę sobie przez rynek i nagle słyszę taki dziki wrzask za sobą. Aaaa! I nie zdążyłem się odwrócić. I coś mi się rzuciło z tyłu na mnie, tak mnie objęło.